Zajebiści jesteśmy.
Ledwo czterdzieści osiem
Take
Ale wiesz, wiesz co jest
życia.
on mi pomocy.
zabawne?
No.
Chodź, chodź, Renatko.
Zapomniałem o W.
Chodź, Renatko.
Dobrze.
E, co zrobiłeś?
Zapomniałabym o W. Zdechłbyś.
Widzisz, tak, taka jesteś żałosna i dwulicowa.
Biga.
Weź. Z zapomnienia, a nie po prostu jak na przykład w ten sposób zabranie raptora.
O, nie, ja chciałem go.
<laughs> Wiem, że go chciałeś.
Tematycznie. Tematycznie.
Da, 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 da.
Angry Birds.
Da, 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 da. Da, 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 da.
What the fuck, bro?
Da, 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 da.
Ale idzie, ale gang! dwa jeden jeden pięć.
Take me.
Dobra, nie wiem, czy jest sens się wbijać. Uuu, wow!
To było epickie, gościu. To było epickie, mordo.
Wiesz co, zdechło mi się idiotycznie, ale <laughs> podobało mi się.
O, ojoj, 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 ojoj.
To jest po prostu szatan się pyta, czy było warto to B D S M.
O.